Wyobraź sobie, że znajdujesz wewnętrzny kompas, który kieruje twoimi emocjami i decyzjami nawet w najtrudniejszych momentach życia. Co by było, gdybyś mógł stawić czoła nieuniknionym stratom ze spokojną siłą, wyciągnąć głębokie lekcje i znaleźć nowy sens, by iść dalej? Stoicyzm, starożytna filozofia, właśnie to oferuje. Zestaw praktyk i zasad, które nie tylko pomogą ci przetrwać przeciwności losu, ale także rozkwitną. W tym filmie odkryjesz dziesięć stoickich strategii, które zmienią sposób, w jaki radzisz sobie ze stratą, wnosząc spokój i odporność do twojego codziennego życia. Czy jesteś gotowy, aby odkryć, jak mądrość sprzed wieków może zrewolucjonizować twoje życie dzisiaj? Zanurzmy się razem w tę fascynującą podróż, ale najpierw proszę cię o subskrypcję kanału i pomóż nam szerzyć naszą wiedzę wśród innych osób.
Akceptacja nietrwałości.
Stoicy wierzyli, że wszystko w życiu jest tymczasowe. Uświadomienie sobie, że wszystko, dobre i złe, ma swój koniec, może pomóc ci zaakceptować stratę jako naturalną część życia. Codziennie zastanawiaj się nad przemijaniem rzeczy, pamiętając, że zmiana jest uniwersalną stałą. Miałeś romantyczny związek, który się zakończył. Zamiast walczyć z bólem, zastanawiasz się, jak dobre i złe chwile są częścią naturalnego cyklu życia i akceptujesz, że nic nie trwa wiecznie. Skoncentruj się na kontroli wewnętrznej. Według Epikteta musimy rozróżnić to, co jest pod naszą kontrolą, od tego, co nie. Nasze myśli i działania są pod naszą kontrolą, zdarzenia zewnętrzne nie. Skoncentruj się na kontrolowaniu swoich reakcji i myśli na temat straty, zamiast próbować zmienić to, co się stało. Zostałeś wyrzucony z pracy. Zamiast bez końca martwić się decyzją firmy, skupiasz swoją energię na aktualizowaniu swojego C V, szukaniu nowych możliwości i zdobywaniu nowych umiejętności, nad którymi masz kontrolę.
Praktyka amor fati.
Amor fati oznacza miłość losu. Stoicy zalecają przyjmowanie wszystkich doświadczeń, dobrych i złych, jako konieczne i korzystne dla naszego rozwoju. Zamiast opierać się lub opłakiwać stratę, spróbuj dostrzec wartość i lekcje, jakie może ona przynieść.
Ominął się własny lot.
Zamiast się złościć, akceptujesz to, co się stało, jako część przeznaczenia i wykorzystujesz dodatkowy czas na lotnisku, aby przeczytać książkę, którą chciałeś zacząć.
Wydech negatywny.
Stoicy praktykowali premeditatio malorum, czyli wyobrażanie sobie najgorszych możliwych scenariuszy. Ta praktyka pomaga przygotować umysł na stawienie czoła przeciwnościom losu i docenienie tego, co masz. Wizualizuj stratę z wyprzedzeniem, abyś był lepiej przygotowany emocjonalnie, gdy ona nastąpi.
Masz nowy, drogi samochód. Od czasu do czasu wyobrażasz sobie, jakby to było, gdyby coś zostało skradzione lub zniszczone, co pomaga bardziej docenić czas, który przeżyłeś, i przygotować się psychicznie na wypadek, gdyby coś się wydarzyło.
Rozwijanie odporności. Stoicy cenili odporność.
Postrzegaj stratę jako szansę na wzmocnienie swojej zdolności do pokonywania trudności. Pracuj nad budowaniem silnego, odpornego umysłu, który potrafi się przystosować i rozwijać nawet w obliczu przeciwności losu. Zmagałeś się z poważną chorobą. Zamiast czuć się pokonany, wykorzystujesz to doświadczenie, aby wzmocnić swój umysł, przyjąć zdrowszy tryb życia i pomóc innym, którzy przechodzą przez podobne sytuacje. Docenianie chwili obecnej. Życie w teraźniejszości jest centralną praktyką stoicyzmu. Skoncentruj się na bieżących doświadczeniach, zamiast rozmyślać o przeszłości i martwić się o przyszłość. Cieszenie się każdą chwilą może zmniejszyć cierpienie związane ze stratą. Zamiast martwić się problemami w pracy lub ciągłym sprawdzaniem telefonu komórkowego, podczas kolacji ze znajomymi decydujesz się całkowicie skupić na rozmowie i towarzystwie, ciesząc się chwilą obecną.
Samodyscyplina i samokontrola.
Utrzymanie samodyscypliny i samokontroli pomaga lepiej radzić sobie z emocjami. Stoicy wierzyli, że do osiągnięcia szczęścia wystarczy cnota. Pielęgnuj cnotę i ćwicz kontrolowanie swoich emocji, aby skuteczniej radzić sobie z bólem straty. Opłakujesz stratę bliskiej osoby. Zamiast uciekać się do niezdrowych nawyków, takich jak nadmierne picie, ćwiczysz samodyscyplinę, utrzymując zdrową rutynę, ćwicząc i medytując, aby radzić sobie z bólem w zdrowszy sposób.
Refleksja filozoficzna.
Stoicy zalecali codzienną refleksję nad swoimi myślami i czynami. Zastanawiając się nad swoimi reakcjami na stratę, możesz uzyskać jasność co do tego, jak lepiej radzić sobie ze swoimi uczuciami i znaleźć wewnętrzny spokój. Pod koniec każdego dnia zastanawiasz się, jak zareagowałeś na stojące przed tobą wyzwania, w tym na utratę ważnego projektu w pracy. Ta praktyka pomaga zrozumieć swoje emocje i działania, poprawiając reakcje w przyszłych sytuacjach. Znaczenie wyszukiwania. Znalezienie głębszego znaczenia straty może pomóc w przezwyciężeniu żalu. Zastanów się, w jaki sposób strata może przyczynić się do twojego rozwoju osobistego lub w jaki sposób może być katalizatorem pozytywnych zmian w twoim życiu.
Po stracie bliskiego przyjaciela postanawiasz rozpocząć kampanię mającą na celu podniesienie świadomości na temat choroby, która go zabrała, znajdując cel w uczczeniu jego pamięci i pomaganiu innym.
Społeczność.
Chociaż stoicy kładli nacisk na samodzielność, dostrzegali także znaczenie wspólnoty i wzajemnego wsparcia. Podziel się swoimi uczuciami z zaufanymi ludźmi i szukaj pocieszenia i mądrości w sieci społecznościowej. Jesteś w trakcie rozwodu. Zamiast się izolować, otwierasz się na przyjaciół i rodzinę, dołączasz do grup wsparcia i znajdujesz pocieszenie oraz porady w swojej społeczności. Przyjmując omówione przez nas stoickie praktyki, nie tylko zmierzysz się ze stratą z nowej perspektywy, ale także odkryjesz ścieżkę do prawdziwej wolności emocjonalnej. Wyobraź sobie, że zamieniasz każde wyzwanie w szansę na rozwój, a każdą stratę w odskocznię do odporności i mądrości. A to dopiero początek. Istnieje świat stoickiej mądrości, który czeka na odblokowanie i oferuje potężne narzędzia umożliwiające prowadzenie pełnego i sensownego życia. Czy jesteś gotowy sięgnąć jeszcze głębiej i odkryć, w jaki sposób ta filozofia może zrewolucjonizować twoje codzienne życie? Twoja podróż do bardziej spokojnego i zrównoważonego życia dopiero się zaczyna. Kontynuujmy tę eksplorację razem.